Minęły kolejne 2 tygodnie, a więc czas na garść nowości w ofercie militaria.pl. Zaczynamy od obuwia. Na początku buty z firmy Pentagon. Pierwszy model to model Pentagon Hybrid Suede Boots. Model Hybrid znacie już z wcześniejszych naszych filmów, ale nowy model charakteryzuje się tym, że cholewka została wykonana z zamszu. Palce chronione są warstwą gumy TPU, natomiast podeszwa jest uniwersalna i świetnie sprawdzi się do poruszania właściwie w każdym podłożu. Jest antypoślizgowa i olejoodporna. Oddychająca podszewka zapobiega przegrzaniu, natomiast miękka wkładka EVA zapewnia komfort podczas chodzenia. Buty sprawdzą się zarówno w terenie, jak i w środowisku miejskim. Kolejne buty z firmy Pentagon to buty taktyczno-trekkingowe model Kion. Kion to lekkie, wygodne, taktyczno-trekkingowe buty do długotrwałego noszenia. Poliestrowy materiał, z którego zostały wykonane, posiada dobre właściwości oddychające. Wewnątrz buta znajduje się dopasowana wkładka EVA, która absorbuje wstrząsy podczas stawiania kroków. Podeszwa w tych butach jest antypoślizgowa i olejoodporna, posiada uniwersalny bieżnik. Zapewnia przyczepność na różnego rodzaju powierzchniach. Za ochronę palców oraz pięty odpowiada dodatkowa warstwa materiału oraz nadlana część gumowej podeszwy. W naszej ofercie znajdziecie buty Pentagon Kion w różnych wariantach kolorystycznych. Czas na ostatnie buty w tym odcinku nowości, a są to buty Protektor Grom w kolorze brązowym. Tego modelu butów nie trzeba Wam przedstawiać, przypomnę tylko, że charakteryzują się one wzmocnioną konstrukcją uwzględniającą ochronę stawu skokowego. Szczyt cholewki posiada welurowy kołnierz, który obejmuje łydkę i zapobiega powstawaniu otarć. Pięta, palce oraz krawędzie stopy zabezpieczono usztywnioną warstwą skóry. Sprężysta i odporna na ścieranie podeszwa została wykonana z poliuretanu. Nie wchodzi w reakcję z olejami, smarami czy rozcieńczonymi kwasami. Gromy w brązowym kolorze idealnie sprawdzą się dla uczniów klas mundurowych, a także dla jednostek i służb, które wymagają obuwia w tym właśnie kolorze. Czas na plecak oto 35-litrowy Whistler 2 z firmy Wisport w kamuflażu a-tacs FG-X. Ten 35-litrowy militarno-survivalowy plecak został wykonany z wytrzymałej kordury. Oferuje on użytkownikowi dużą komorę, dodatkową kieszeń o pojemności 3 litrów, kieszeń na bukłak systemu hydracyjnego, a do przenoszenia np. dokumentów czy laptopa może służyć płaska kieszeń przylegająca do tylnej ścianki przy plecach. W budowie tego plecaka wykorzystano klamry ITW Nexus, a także zamki błyskawiczne YKK. Za wygodę noszenia i wentylację pleców odpowiada system SAS Ergonomic Military, a także system szybko wypinalnych szelek. Plecak został obszyty systemem MOLLE, który pozwala na przytroczenie dodatkowych akcesoriów. Wielkimi krokami zbliża się wiosna, a więc czas na strzelanie. Na początek mamy dla Was dwie repliki ASG pistoletów Sig Sauer. Pierwsza to model SP2022. Sprężynowa replika SP22 została wykonana z wytrzymałego tworzywa sztucznego.
Na pistolecie znajdziecie mechaniczne przyrządy celownicze oraz pod lufą szynę w standardzie RIS 22 mm, umożliwiającą zamontowanie dodatkowych akcesoriów. Pistolet wystrzeliwuje kulki z prędkością początkową 230 fps. Rękojeść pistoletu posiada antypoślizgową fakturę. Druga replika Sig Sauera w tym filmie to model P226. Sprężynowy P226, który strzela plastikowymi kulkami w kalibrze 6 mm, to replika pistoletu wykorzystywanego przez amerykańskie i francuskie oraz niemieckie siły specjalne. Na pistolecie zostały naniesione oryginalne oznaczenia firmy Sig Sauer Incorporated. Pistolet został wykonany z dwóch rodzajów materiału. Zamek jest metalowy, natomiast korpus zrobiono z wytrzymałego tworzywa sztucznego. Ta replika wystrzeliwuje kulki z prędkością początkową 230 fps. Pistolet wyposażono w mechaniczne przyrządy celownicze. Na muszce znajduje się biały punkt dla ułatwienia procesu celowania. No i czas na wiatrówkę, oto druga generacja karabinka Hatsan TG R Tactical Vortex. Jest to klasycznie łamany karabinek o militarnym wyglądzie. Strzela śrutem Diabolo o kalibrze 4,5 mm i wystrzeliwuje go z prędkością początkową 300 metrów na sekundę. Osadę tego karabinka oraz jego lufę wykonano z wytrzymałego polimeru. Wiatrówka została wyposażona w mechaniczne światłowodowe przyrządy celownicze TruGlow. Posiada również szynę montażową w standardzie 11 mm do zamontowania celownika optycznego. Kolba karabinka jest przystosowana do strzelania zarówno przez osoby prawo, jak i leworęczne. Ten hatsan wyposażony jest w automatyczny bezpiecznik, który uruchamiany jest przez złamanie lufy. To tyle na dziś, a ja jak zwykle zapraszam Was na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Do zobaczenia!